Hejka dziewczyny i chłopaki, witam Was w kolejnym filmiku budżetowym i powiem Wam, że naprawdę chwilę mnie nie było, ale już jestem i wracam. Nie martwcie się, wszystko u mnie dobrze, tylko po prostu miałam ciężki tydzień i trochę takich spraw rodzinnych, a w jedyny dzień, kiedy mogłam nagrać film, no dopadła mnie migrena, więc po prostu byłam wycięta z życia. Dawno mi się już to nie zdarzyło, ale po prostu no trochę tam takie przeżywałam sprawy rodzinne po prostu i dlatego tak się wydarzyło. Ale już jestem, wracam i dzisiaj chciałabym zaplanować z Wami kwiecień. To naprawdę będzie króciutki filmik, bo moje planowanie budżetu jest już taką rutyną, którą <laughs> robię od wielu, wielu miesięcy i to jest po prostu prosta sprawa. Więc jeśli chodzi o dochody, to w tym miesiącu będę miała do dyspozycji 6000 zł. Prawdopodobnie będzie ta kwota większa, bo spodziewam się dodatkowych hajsów z pracy z okazji świąt, ale jakby nie wliczam tego tutaj do dochodu, bo chcę to odłożyć na wakacje albo w jakieś inne wyzwania, więc po prostu nawet tego nie biorę pod uwagę. Będzie potem <laughs> miła niespodzianka do wrzucenia do kopert. I teraz tak, jeśli chodzi o kredyty, to wciąż niezmiennie mam ich 3, ale to już nie potrwa długo. I teraz tak, pierwszy telefon, słuchajcie, ja sobie zaokrągliłam po prostu, bo po prostu tak. Potem moja nieszczęsna drukarka, którą miałam nadzieję spłacić wcześniej, ale po prostu się nie udało. No i taki kredyt też większy, to no jakby tego się szybko nie pozbędę, nie? Ale postaram się <laughs> chociaż te dwóch się pozbyć. Jak już uzbieram na wakacje, to całkowicie zlikwidować, żeby tylko była tutaj jedna rubryczka. Taki jest mój cel. Ja sobie, słuchajcie, już wszystko wcześniej podliczyłam, więc żeby tutaj nie liczyć, no to dużo tego jest. Ja wiem. Ja wiem, że to paskudnie wygląda, okropnie to wygląda, nie podoba mi się to strasznie. Ale to już, mam nadzieję, zniknie niedługo, a to będę pracowała, żeby zniknęło szybko. Tak, dobra. Teraz koszty roczne. Nie mam dużo. Prąd 50 zł. Na razie mamy wszystko zapłacone i w ogóle spoko. Opał. W ogóle mam mega dużo zostało tego opału.
Dobra, słuchajcie, musiałam przerwać, bo moja mama <laughs> przyszła do mnie, bo piecze jakieś ciasto takie i potrzebowała spirytusu, a ja byłam w posiadaniu tego jakże <laughs> cennego trunku. Dobrze, nie pamiętam, co mówiłam. Prąd, opał. Mówiłam, że nam dużo zostało opałów, więc spoko, naprawdę udało się nam troszkę zaoszczędzić. Zostało nam jeszcze na następny rok, więc tutaj też jakoś bardzo tak się nie śpieszymy. Ubezpieczenie samochodu będę odkładała po 50 zł. I słuchajcie, podatek. No właśnie nie wiem, chyba po 40 zł, jakoś tak. Tak sobie policzyłam. Czyli tutaj nie mam jakoś bardzo dużo, 240 zł, bo większość takich kosztów różnych ponosi mój mąż. W ogóle ja tutaj nie wliczam ani napraw samochodów, ani wiecie, mamy kilka samochodów. To jest sprawa mojego męża. To on wszystko to ogarnia. I teraz tak, różne tu mam napisane. Więc trochę sobie zrobiłam za mało tych ramek, już widzę, ale jakoś damy radę. Już mam nadzieję, książki moje z mitologią <laughs> już będzie prawie końcóweczka. Dalej Spotify, 3 dychy dla mnie i dla męża. I za przedszkole, słuchajcie, w tym miesiącu wiem, że wyjdzie dużo. Moje dzieci były zdrowe i chodziły, więc tu sobie taką zostawiam bezpieczną bazę 550 zł. Zajęcia dodatkowe, angielski, chodzą obydwaj raz w tygodniu i płacę 360 zł. W tym miesiącu mnie wyjdzie. I tutaj mam jeszcze, właśnie nie zrobiłam sobie kategorii, ale prezent. Muszę zrobić taki większy prezent. I tutaj 300 zł. I to razem, no tak mniej więcej, 1300 zł wychodzi. Już nie bądźmy tak dokładnie co do 10 zł. Dobra, i słuchajcie, wszystko policzyłam. Za wszystko, wszystko, wszystko wyjdzie mi, tu sobie może napiszę 2300. No, tam trochę będzie więcej, ale te 10 zł tutaj już nie wpisuję. Moi drodzy, jak to wszystko odejmiemy, to na każdy tydzień zostanie mi po 9 stówek, czyli 900, 900, 900. Tam jakoś, wiecie, liczyłam to dokładnie, 925, ale ja tego po prostu nie uwzględniam. 9 stówek na miesiąc, na tydzień to jest bardzo dobra kwota. Nie jest źle, zważywszy na to, że będę miała tam jeszcze jakieś dodatkowe dochody, więc zobaczymy, jak to się uda, czy się uda, czy się nie uda. I tak jak mówię, kwiecień chcę zacisnąć pasa, żeby jak najwięcej odłożyć jeszcze na wakacje. Kwiecień i maj będą takimi miesiącami, gdzie właśnie będę się starała jak najwięcej kasy odłożyć na właśnie wakacje. I już zaczną się nasze weekendowe wyjazdy. Z tego co wiem, już za 2 tygodnie otwierają park linowy, tam gdzie jeździmy, więc na pewno od razu będziemy <laughs> na rozpoczęcie sezonu. Będą wycieczki rowerowe, bo chłopcy dostali nowe rowery, znaczy nowe, stare, <laughs> o, używane, ale już takie z przerzutkami, słuchajcie, nie byle co. Tata im kupił, także kupiliśmy też bagażnik na rowery, to takie rzeczy wszystkie to kupuje mój mąż, bo ja prowadzę budżet sama. I mam nadzieję, że to będzie piękny kwiecień, bo to miesiąc moich urodzin. W tym roku kończę 35 lat i nigdy nie czułam się piękniejsza i młodsza. <laughs> Nie no, żartuję. Nie, jestem zdrowa, jest okej wszystko. Na głowie też raczej, tak mi się wydaje. Dobra, żarty z żarcikami, ale no bardzo mi się, słuchajcie, to nie podoba. No tego nie wykasuję szybko, bo mam długo ten kredyt i tak dalej. To się z mężem dzielę, ale to muszę się tego pozbyć, po prostu muszę coś pomyśleć, żeby pozbyć się tej po prostu zakały, która mi tu wszystko rujnuje. Ale damy radę, bo czekam jeszcze na właśnie te dodatkowe pieniążki i miejmy nadzieję, że się coś uda zaoszczędzić. Także życzę Wam, dziewczyny, miłego weekendu, miłej soboty, bo postaram się ten filmik teraz wrzucić. I ja uciekam do swoich obowiązków domowych, a Was zapraszam na kolejne filmiki budżetowe i w kwietniu będą się one ukazywały we wtorek i w piątek o godzinie 17. Już sobie tak zaplanuję do przodu trochę. No i film z nowościami kwietnia ukaże się 1 kwietnia we wtorek o godzinie 17. Właśnie przed chwileczką nagrywałam te nowości. Piękne są dziewczyny. Bardzo mi się podobają, urocze są, są kobiece. O, tyle Wam podpowiem, nic więcej. Także tak, no i do zobaczenia, słuchajcie, w kolejnych filmikach budżetowych. Buziole, pa!